Dlaczego warto przyjechać w Bieszczady? No bo chyba nie ma nigdzie piękniejszej krainy.
To miejsce, w którym można się zakochać od pierwszego wejrzenia.
Są ostatnim cichym i spokojnym miejscem, w którym tak naprawdę można odpocząć.
No i ludzie, którzy przyjechali tutaj, są, mieszkają, a tak naprawdę są z bardzo różnych środowisk i dzięki temu tworzą taką mozaikę, której nie znajdziecie nigdzie w kraju.
Jest to ostatni rejon Polski, w którym nocą widać praktycznie wszystkie gwiazdy.
Spływy pontonowe, loty szybowcem, auta terenowe.
Bieszczady są miejscem, w którym warto i nawet trzeba popróbować kuchni regionalnej, kuchni pogranicza, kuchni, która tutaj krzyżowała tak naprawdę losy ludzi.
Bieszczady to jest przede wszystkim pasja do gór.
Bo mamy nie tylko przyrodę, zdrową ekologiczną żywność, ale również mamy ducha bieszczadzkiej krwi.
Sama baza noclegowa w gminie Solina to jest ponad 50 tysięcy miejsc.
Możecie tak naprawdę zwiedzić wiele miejsc razem z dziećmi. Przygotowane są ścieżki spacerowe, przygotowane są atrakcje.
Możecie korzystać ze spływów raftingowych czy też krajoznawczych sanem. Możecie odwiedzić drezyny rowerowe, kolejkę bieszczadzką, park narodowy.
Dzika przyroda, piękne jezioro solińskie, szlaki górskie ciągnące się po malowniczych połoninach.
Ludzie nie jadą w Bieszczady, bo jeszcze o tym nie wiedzą.